Misja kozaki na event dla mojej mamy. No z taką misją to my dawno nie byłyśmy jeszcze na zakupach. No i słuchajcie, tutaj pierwszy kandydat. A jak nagrywałam sobie filmik w lustrze, to jakaś diwa tutaj za mną przemknęła. Patrzyłam też na biżuterię, ale finalnie kupiłam ją w innym sklepie. No i słuchajcie, miałam już nic nie kupować, ale kupiłam sobie nową koszulkę. Z wielką nadzieją poszłyśmy do Stradivariusa. Miałyśmy nadzieję, że tam znajdziemy coś innego. No i w międzyczasie znowu wróciłyśmy do Bershki. No trochę tutaj się teleportowałyśmy, ale tego nie nagrywałam. Ubrań w sumie za wiele nie było jakichś fajnych, więc tam niczego nie kupowałam. No a w Zarze to po prostu, słuchajcie, no ta kolekcja tutaj stacjonarnie była po prostu niesamowita. Mam wrażenie, że w Zarze kiedyś było o wiele więcej ładniejszych rzeczy, no ale nie wiem. Tutaj sobie dalej chodziłyśmy i szukałyśmy tych idealnych butów i byłyśmy tutaj znowu w Stradivariusie. Co to jest za jakość? No nieważne. I znowu byłyśmy w Bershce magicznym cudem.
Walk, walk, fashion, baby, work it, move that bitch.
Później znowu byłyśmy w Stradivariusie, no i słuchajcie, uwaga, chyba to mamy. Chyba to mamy, naprawdę.
Strike a pose.
Big win, udało nam się w końcu kupić buty, a później kupiłyśmy jeszcze jakąś biżuterię i coś do jedzenia. I tak właśnie wyglądała nasza misja, super była.